Halo, halo, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Troszkę spóźniona, nie wiem, ostatnio nie mogę wyrobić się z wszystkim, co mam zaplanowane i co bym chciała zrobić. Także lekkie opóźnienie, miało być losowanie pierwszego, no a dzisiaj chyba jest czwarty, o ile się nie mylę, także mam tutaj no malutki poślizg. Słuchajcie, losowanie jest za miesiąc maj. Także wszystkie te osoby, które zostawiły komentarze pod filmikami, wezmą udział w losowaniu, tak jak co miesiąc od jakiegoś czasu, czyli jest to godzinne czytanie razem ze mną. Jeżeli nie macie czasu, można nagrać filmik, ja Wam odpowiem na Wasze pytania. No, to już ta osoba, która wygra, sama zadecyduje, jaką opcję będzie chciała. Kochani, bardzo Wam dziękuję za te wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Bardzo się cieszę, że jest już ten 1000, który taki był po prostu dla mnie fajnym jakby osiągnięciem. Będę miała możliwość teraz kręcenia na live, tak? Filmików, czy też czytań, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że uda mi się w tym miesiącu jeszcze zrobić czytania takie do końca roku, czyli na kolejne 6 miesięcy. Mam w planach naprawdę to zrobić, mam nadzieję, że mi się uda. Będzie to troszeczkę dużo pracy, bo jeszcze będzie trzeba nagrać na lipiec, ale myślę, że mi się uda. Może w troszeczkę innej formie niż ostatnio, ale mam nadzieję, że uda mi się to wszystko jakoś no, zgrać jakby. Czy coś jeszcze, kochani? No dziękuję Wam za to Wasze wsparcie. No i zaczynajmy, tak? Po to <laughs> tutaj jesteśmy, aby zobaczyć, kto, nie wiem, tutaj widać, że są imiona i nazwiska, tak? Znaczy to są niki, tak? Czasami są takie bardzo specyficzne, że nieraz ciężko mi będzie pewnie wypowiedzieć. No ale zobaczmy, kto jest tą osobą, która wygrywa w tym miesiącu. Oj, tutaj sobie, o, ta osoba tutaj. Ok, to jest AAG. Czasami właśnie coś sobie pomyślę i <laughs> wiecie co, i to mi wychodzi. Nieraz pomyślę sobie, nie chciałabym, żeby wyszła karta tak albo ta karta nie i co, ta karta wychodzi. <laughs> Także czasami to chyba naprawdę nie powinnam za dużo myśleć, tylko brać jak leci. No AAG. Nie ma imienia, nie ma nazwiska, także to jest nick AAG, wygrywa to czytanie. Ja skomentuję pod Twoim komentarzem i oznaczę Cię. Mam nadzieję, że przeczytasz tą wiadomość i wtedy tak będziesz mógł skontaktować ze mną. No troszeczkę to już bardziej utrudnione, ale mam nadzieję, że się uda. Także kochani, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Zapraszam do zabawy, bo to traktujmy jako zabawę, tak? To jest taka nagroda za to, że tu jesteście, że wspieracie ten kanał, także, że aha, jeszcze właśnie, bo dosyć fajne, popularne jest także w wolnej chwili naprawdę albo między czytaniami, jeżeli macie jakieś pytanie takie właśnie na szybko, to na Facebooku, na AvelynTarot możecie to pytanie zadać w ramach polubienia mojej strony i ja staram się właśnie gdzieś między czytaniami w wolnej chwili zajrzeć i odpowiedzieć Wam na to pytanie. Także również zachęcam do tego. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że... O, to nawet nie widać z tej mojej szklanej kuli. <laughs> Nie mam jak postawić, bo jest zbyt krótkie. <laughs> I nie widać. Ale gratuluję serdecznie. Mam nadzieję, że się szybko odezwiecie do mnie po to, żeby się umówić na to czytanie. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już następnym razem będzie to pierwszy lipiec, to czytanie, że nie nawalę <laughs> tym razem i się odezwę. Jak jakieś macie propozycje dla mnie albo co chcielibyście, aby Wam tutaj odpowiadać na jakieś pytania czy jakieś rozkłady, śmiało odzywajcie się w komentarzach. Ja wezmę wszystko pod uwagę i może jakieś fajne coś nowego, nawet mi podsuniecie jakiś pomysł, żeby to takie fajniejsze było. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa!